Siedzę na ławce, piję se piwko i piszę historię z życia wyjętą na papier. To piszę, bo ręce się
Co ty kurwa mamlasz, rudy śmieciu na tych swoich trakach? Rudy wstrętny śmieć skakał dziś po wielu ptakach. Dwie poprawki w sierpniu, z czego pizda z angielskiego. Gada coś o linii włosów, śmieć nie udaje głupiego. Rudy ty słuchawy gorsze masz tu od Kajtiego. Rudy stres całe wakacje, śmieć na lekcjach walił konia. Rudego muzyka proszę przestań, to zwykła agonia. Wyspy świętego Tomasza, stara z domu go wyprasza. Amerykańska Samoa, wjeżdża w ciebie tu balboa. Wyspy Oceania, Tonga, rudy w dupie ma dziś szlonga. Wyspy kurwa Salomona, bita jest dziś twoja żona. Wyspy kurwa Kiribati, wypruję rudemu flaki. Wyspy kurwa są Marszala, śmieje się tu cała sala. Wyspy kurwa są Palau, zaraz dostanę tu szału. Rudy proszę usuń kurwa kanał. Czarny kot, no bo czarno to tu widzę. Uliczna faja, bo Grove Street to me dzielnice. Jebać niebieskich, ja złożyłem obietnicę. Dzięcielina pała, spalę twoją kamienicę. Rudego kurtka moro, w dupę cię pierdolo. Zatopię nogi w betonie i wpierdolę cię tu do morza. Rudy stary czas pierdalon jabłko z noża. Czarny kot, no bo czarno to tu widzę. Uliczna faja, bo Grove Street to me dzielnice. Jebać niebieskich, ja złożyłem obietnicę. Dzięcielina pała, spalę twoją kamienicę. Zaraz porywam tobie kurwa jebanego twego syna. Nóż wystaje mi z kieszeni, a rudy to tutaj szczyna. Rudy frajer zwykła kurwa jest tylko leszczyna. Nowa Zelandia, a ja tutaj wypierdalam do kasyna. Wielka Rafa Australia, rudy kowy pokłątalia. Polinezja to francuska, rudy to jest zwykła kluska. Papua Nowa Gwinea, lecisz tam to zwykła konia. Czarny kot, no bo czarno to tu widzę. Uliczna faja, bo Grove Street to me dzielnice. Jebać niebieskich, ja złożyłem obietnicę. Dziecielina pała, spalę twoją kamienicę. Rudego kurtka moro, w dupę cię pierdolo. Zatopię nogi w betonie i wpierdolę cię tu do morza. Rudy stary czas pierdalon jabłko z noża. Czarny kot, no bo czarno to tu widzę. Uliczna faja, bo Grove Street to me dzielnice. Jebać niebieskich, ja złożyłem obietnicę. Dziecielina pała, spalę twoją kamienicę. Kamienicę, usuwaj kanał. Rudy, usuwaj kanał. Usuń kurwa kanał.